Yo, siemano, z tej strony Kondzik, witam was już w szóstym odcinku Zagrajmy w Chungry Dragon. I żeby nie przedłużać, i żeby nie przedłużać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam was do oglądania. I już odblokowaliśmy nowego smoka. Zhe Long odblokowany. Zacznijmy grać. Zacznijmy nowym smokiem grać. Zobaczymy, jaki on jest dobry. Ach, w końcu się doczekaliśmy nowego smoka. Nie, wy też się doczekaliście. Moja publiczność, te Chungry Dragon jest zarąbiste. Tylko szkoda, że te smoki są takie drogie. Jaki on jest epicki! Wy to widzicie? Tak, jemy, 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 jemy. Jaki on jest rewelacyjny, mi się podoba. A wam? Mi też się bardzo podoba. Jak on wszystko wszama. On jest zarąbisty, ja wam go polecam. No i co we mnie rzucasz? Tak cię rozwalam, zbity ryj. Hmm, masakra. O, wbiliśmy levelek nowy, panowie. Zastanawiam się, ile będzie kosztować nowy smok. A wy? Skoro ten kosztował dwieście sześćdziesiąt, nie? To następny musi kosztować czterysta coś, nie? Tak mi się tak wydaje, nie? Ale tak to ten smok jest po prostu... <gasps> Wow! Po prostu świetny. On mi się podoba, nie wiem jak wam, ale mi się podoba. On jest po prostu mega silny i bardzo dobry. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ten smok. I ocencie go na przykład od, od zera do dziesięciu. Jak wam się podoba ten smok. Czy się opłacało go w ogóle kupić, czy się nie opłacało, czy się opłacało po prostu zbierać kasę i żeby szybciej zdobyć następnego smoka. To piszcie w komentarzach, moja mm, publiczności. Wbiliśmy levelek, tak, dziękuję za levelek. Ale że się doczekaliśmy nowego smoka, nice. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że już nie gram tym dwugłowym X D. Może ten dwugłowy był dobry, ale żeby nim grać tak cały czas, to trochę mi jest nudno grać, bo trochę to zajęło, nie?
Bo od, bo od, od następnego nagrywania ostatniego to nie wiem ile minęło, ale minęło bardzo dużo. To dlatego jak ja nie wstawiałem filmików, to dlatego ten, to zbierałem właśnie na tego smoka. Ale to bardzo długo trwało. No w sumie jak się gra przez cały dzień, no to już się zarobi na przykład ze sto tysięcy może. Lub nawet więcej. To zależy ile wyjecie i ile niszczycie i tak, i tak dalej. No nie, on mnie bije, pogotowie ratunkowe. Dawaj, bijemy, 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 jemy, jemy te wrony czarne. Ale w ogóle te wrony nic nie robią na szczęście, nie biją mnie. Co za frajer, on się broni tą tarczą. I tak żeśmy go załatwili. Jest, jakie to jest piękne. Ten smok mi się bardzo podoba. W ogóle on mi przypomina tamtego Sparks, a wam? Bo on tak robi grzbietem, tak się rusza, jak jakiś wąż. A Sparks to samo miał, nie? A wy co na to? A wy jak myślicie? Bo mi się wydaje, że tak samo, nie? Tak, taki podobny, tylko że bardziej lepszy on jest. Więcej ma życia i lepiej zbiera pieniądze. No oczywiście musi zbierać więcej pieniędzy, nie? No bo czemu oczywiście miałby zbierać mniej pieniędzy, nie? Bo jakby tak zbierał mniej pieniędzy, no to tak to... Yy... Idę się zabić. Ten gnój pierdzielony mnie zabił. Jebał go pies. Uuu, jaki piękny skin. Jaka piękna skóra. Ale i tak nie kupujemy, wiecie? My kupimy te wszystkie im skóry, jak zdobędziemy ostatniego smoka. Ale wam nie pokażę tego smoka. A, chciałem wam powiedzieć, że od dziesiątego odcinku, nie? Nagramy sobie z piosenką i ja będę nagrywać wszystkie odcinki, że mnie, będzie mnie widać, a nie, że tylko nagrywamy mój głos, że będzie mnie też widać i będziemy gadać sobie. Ale to dopiero jak odblokujemy dziesiątego smoka od Posejdrana. A tak to... Ej, co?
Jakiś mamy nowy tournament, że wtedy tournament, że można było grać takim X X L smokiem. Ostatnio tak było, nie? A nie, kurde. Już wiem, czemu nie, może, nie można się tego załadować. Bo przecież wyłączyłem internet, bo jakby mi pisali tutaj, to by film mi tylko zepsuli. Dobra, wiecie co? Włączymy internet, ale to w następnym yy, odcinku wam nagram, nagram tournament. Że możemy grać Wielkim Smokiem, możemy nagrywać. On jest zarąbisty, mi się bardzo podoba. W końcu się doczekałem nowego smoka, nawet nie wiecie jak. A, jakie to życie jest piękne, tylko szkoda, że tych bomb nie da się jeść. O, coś chyba wbiliśmy, chyba nowy level. Dobra, jemy ich, jemy, jemy, przegrane bomby. Zjedz te gobliny, te krasnoludki zielone, bo oni mnie tak wkurzają, że po prostu masakra jest. Katastrofa. I wpadłem w bombę, jak teraz przegram, no to się powieszę. Jak przegram, to się zabiję. Nie, dobra, nie przegram jednak. A może? Nie, nie przegram. Kondzik nie może przegrać, bo Kondzik jest za dobry w tą grę. Kondzik jest taki dobry. Kondzik zawsze rozwala wszystkich. Tak, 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 tak. No dawaj, nie opierdzielaj się. Tylko żryj ich. Mój kochany smoczku. Jak ja cię kocham. Kocham cię najbardziej ze wszystkich smoków. <laughs> Ja żartowałem. Ja, ja tego smoka nie kocham, ja po pro-, ja kocham Posejdrana. Po, w Posejdranie się za, ten <laughs> zabujałem się w smoku X D, kumacie to? Kumacie to? W smoku się zabujałem. Zabujałem się w Posejdranie. Posejdran się nazywa. On jest smokiem dziesiątym, więc wam nagram go, jak go zdobędę. On ma gdzieś, on jest na dziesiątym etapie i w dziesiątym będę nagrywać, y, siebie na kamerkę. Już nie będziecie tak, że ja nagrywam coś i że słyszycie tylko mój głos. Nie, tak nie będzie. Będziecie, będziecie też mnie widzieć i be-, jak będę mówić wszystko. Tak będzie dobrze. Od dziesiątego wszystko nagramy se. Jak ja kocham mieć tego mega rusha. Wszystko można rozwalić oczywiście. W ogóle fajna piosenka.
Dobra, dziękuję. Mi się wydaje, że ten smok wam też się podoba. Bo mi się podoba bardzo, bardzo, bardzo. Tak, jemy, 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 jemy. Wpierdzielamy wszystko, co nam popadnie do gęby. Tak, jedz, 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 jedz. Tak, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak cię kocham. Jest. Mamy osiemnaście diamentów, mało, nie? O, skrzynkę złota mamy. A nie, nie złota, tylko diamentów, co ja gadam. Kurde, nie da się przejść, co za typy. Przebrzydłe. No rozwal to, no. No co za smok? Jest. Dobra, złote owady. Mi się wydaje, wiecie co? Mi się wydaje, że im większy smok, tym więcej się zarabia pieniędzy, no bo przecież to jest oczywiste, nie? No bo jak, no bo jakbyście... No bo jakby was smok... Bo jakby was smok zarabiał tak mało pieniędzy, to byście nigdy nie nazbierali na nowego smoka, byście musieli grać, nie wiem... Yy, pięć dni byście musieli grać. Masakra by to była. Im większy smok, tym więcej się zarabia. Powinno tak być. I tak jest. No co we mnie strzelasz, ty gnoju? Przecież ja ci łeb rozwalę. Tak, jemy, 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 jemy. To będzie ostatnia nasza runda, jak ktoś nas zabije, bo już gramy troszeczkę długo. A maksymalnie to odcinek powinien trwać piętnaście, czternaście, dwanaście parę minut, czy tam szesnaście. Bo im większy smok, tym więcej, tym dłużej gramy, a więc dlatego będziemy szybciej kończyć odcinek. Jak graliśmy tym naszym pierwszym smokiem, no to yy, dłużej, po trzy razy musieliśmy zagrać, bo on był taki mały i on szybko tak jakoś umierał. Miał mniej życia po prostu. No ale teraz to jest rewelacja. Ten smok ma trochę więcej życia i trochę jest znacznie lepszy, mi się bardziej podoba. On jest epicki. On jest epicki. W końcu się go doczekaliśmy. Doczekaliście się w końcu nowego smoka, że Kondzio nagrał nowy odcinek. W końcu, że nagrałem nowy odcinek, wy sobie tak myślicie, kurde, kiedy Kondzio nagra nowy, nowy odcinek z tymi smokami? I kiedy zdobędzie nowego smoka? O nie, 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 nie. Przecież tam była Elka. Przecież ona by mnie ugryzła śmiertelnie.
Dobra, zjemy sobie tego smoczka. Masakra, masakra, masakra. No co we mnie strzelasz? Mogę go rozwalić? O, no dziękuję. Litera H. H jak... Dobra, nieważne, nie komentujcie. Nie, umieramy, umieramy, nie, co ja mam zrobić? No trudno, zakończymy odcinek, bo ten odcinek już trwa długo i już wiecie, już przecież wiecie, jak ten smok rozwala wszystko i tak, i tak dalej. No niestety, kończymy nasz odcinek. I tak, i tak już, i tak już graliśmy długo tym smokiem, a więc wiecie, ja będę, jak będziemy nagrywać, to mniej będziemy nagrywać, bo te smoki żyją bardzo długo. Więc dlatego tak szybko odcinek kończymy, moje mordeczki. Uuu, elegancja Francja. Nadal mamy M-Dragona, ale on jest epicki. Zobaczymy tutaj. Aha, tutaj są te. A tutaj są, mamy takiego, takiego i takiego mamy. Dobra. W następnym odcinku wbijemy sobie El Dragona i zobaczymy, co on je. Bo w sumie zobaczymy, co je. A, no to już wiemy, co robi El Dragon, nie? Ziomeczki. No dobra. No to na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku wbijemy sobie nowego smoczka. Będziemy nagrywać nowym smoczkiem. No to na tyle w tym odcinku. Żegnam was, papa. Do następnego.